Zrobiliśmy listę osób, które skrzywdziliśmy i staliśmy się gotowi zadośćuczynić im wszystkim. Tak, yy, chciałoby się tę, yy, ten krok uczynić na samym początku, zrobić listę osób skrzywdzonych yy, i biegać od jednej do drugiej osoby, bo, bo coś żeśmy zrozumieli yy, i, i, i naprawiać te błędy. Nie wiem, yy, wczoraj żeśmy na, narozrabiali, bo żeśmy zapili, a dzisiaj żona płacze, więc my już biegniemy do niej i przepraszamy i, i, i jesteśmy gotowi zadośćuczynić. Nie. Zobaczmy, że to jest dopiero ósmy krok. Tak daleko w tym, w tej drodze trzeźwienia, w tym, w tej jakiejś najpiękniejszej, jednej z najpiękniejszych podróży, jakim jest odzyskiwanie siebie samego w, w tym procesie trzeźwienia. Dopiero jest to na, można powiedzieć, na ósmym etapie. Kiedy robimy tę listę osób, które skrzywdziliśmy i jesteśmy dzięki tym wcześniejszym przepracowanym krokom gotowi zadośćuczynić im wszystkim, bez względu na to, ile to nas będzie kosztowało i jakie, jaką cenę za to zapłacimy. Tak, warto się przyjrzeć tej liście osób skrzywdzonych, bo kiedyś przyglądaliśmy się liście, innej liście osób, które, do których mamy jakąś awersję, jakąś agresję, osób, które uznaliśmy, że to one nas skrzywdziły, osób, do, które, do których żywiliśmy urazy. A teraz sporządzamy zupełnie inną listę, która, której na imię, której, na której znajdują się twarze osób, które myśmy skrzywdzili. Żona, matka, córka, syn, brat, siostra, przyjaciel. Zaczynamy widzieć, ile krzywdy wyrządziliśmy w życiu własnej córki, która zmagała się lub zmaga z, z wielkim poczuciem wstydu, z jakimś niskim poczuciem własnej wartości, która boi się mężczyzn, bo w każdym mężczyźnie widzi pijanego ojca. Zaczyna to do nas docierać, jakby odparowuje z nas ten alkohol i zaczynamy myśleć na trzeźwo i zaczynamy widzieć skutki, jakie nasze picie wyrządziło w innych ludziach. Robimy listę osób, które skrzywdziliśmy i gotowi jesteśmy zadośćuczynić wszystkim osobom, bez wyjątku. To jest ważne słowo wszystkim. Nie tak, że jest to selektywne, że temu wybaczę, ale temu to już tego przeproszę, ale tego to nie będę przepraszał. Tutaj temu nie będę zadośćuczynił, bo on też mi wiele krzywdy zrobił. Wszystkim. Wszystkim znaczy wszystkim. Ta, ten ósmy krok przypomina nam, abyśmy mocno i głęboko przyjrzeli się kontaktom z innymi ludźmi, relacjom z innymi ludźmi, jakie one są, jakie były, jakie są, jakie chcielibyśmy, aby były. Bardzo ważny krok w podążaniu ku trzeźwemu, zdrowemu życiu.